No więc zanim zaczniemy film, to chcę wam powiedzieć, że w nagraniu Gothica coś się stało ogólnie dziwnego dość, gdyż w nagraniu nie słychać w ogóle dźwięków z gry. Ani muzyki, ani dialogów, ani niczego. Więc ja sobie z tym poradzę jakoś i miłego oglądania. Hej, ja jestem Hacia, a to jest Gothic, którego nie było dwa tygodnie, hurra! No i e, okazało się, że jestem bardzo, bardzo idiotą, ponieważ e, ten cały Y'berion był gdzieś tutaj. No więc, no. Jestem bardzo, bardzo, jestem bardzo, bardzo idiotą. Przepraszam. Nie wiem, czemu tego nie widziałem wcześniej. To jest... To jest, kurde, taka wielka, kurde, budowla, a ja tego nie widziałem. Okej. No i tu powinien być Y'berion, ta kłutwa. I tak nie lubię go już. No, ee, chłopie. Eee. On ma taki głos, jakby się czegoś naciągał dosłownie. Ale, ale ciekawie, no. Zaraz twoja dupa będzie ogniskować.
Okej. Co za mapa. Ale wow, choć raz mam coś, co mi się przyda. Eee, mój mózg. Czemu mi każe naokoło iść? Proszę bardzo. No, no okej, ja pójdę naokoło, proszę bardzo, ale to jest dziwne minimum. Że tak powiem. E, skakanie w tej grze jest dalej zgliczowane. E, ja spadnę. Ginę sobie. Kiedy bezimienny się wywali, ja ten głupi ryj upadnie. <laughs> Dobra, zapis. Eee, mapa. Mam iść tam. Jest woda. Y'beriona chyba coś boli. Chłopie. Ja se popływam, okej, no jakby. Jakby nie mam z tym dużego problemu jakiegoś. Mo- mokra mapa. Idziemy prosto. Za dwadzieścia metrów kręć w prawo. Tutaj. Nie. Tam na końcu chyba trzeba by zakręcić sobie. O, się wejdę. No ja sobie chętnie zostanę na śrubojem na chwilę. No to, bo to czemu nie? So easy. Obiją się. Krwiopijców ma na hita? O lol. I to jest coś nowego. No to teraz potężni jesteśmy jednak. Chodź tu. Giń. Dziękuję bardzo za współpracę z firmą Dupa S A. Spółka z o o. To jest jaszczury. Um, wolałbym nie. Ale ten... Kurde, ja tędy muszę przejść teraz. Chwilę. Bo tam na prawo też sobie nie przejdę, bo tam też kurde jest jaszczur, no. Ludzie, no. Czy jednego może jeszcze pokonam? Dwóch naraz, dwóch naraz nie, jednego mogę. Na dwa hity ich ma naprawdę, dobra, dawaj, nieważne.
Oni chwilowo mi gówno robią tak naprawdę. To jest dość śmieszne. Nasienie czerwone... Co to było? Nasienie czerwonego buka. Bonus mana, okej. Czemu nagle potwory są takie easy, jak sobie... Ja, ja się tylko posażyłem w, w broń lepszą. W sumie ta broń była o wiele lepsza, no to, to dobra, nieważne. Mapa. O tu na zakręcie trzeba iść. Tam, okej. Jakby się nie wkurzycie, że ja co chwilę patrzę na mapę, bo ja się nie chcę pogubić, potem się cofać, bo jestem idiotą i przepraszam bardzo, że jestem idiotą, okej? Bo jestem po prostu głupi. No. Yy, tam idziemy. Ja bym se poklepał jeszcze trochę potworów jednak. Jak mam być szczery. O! Ościerwoja ziemowa. Dziękuję bardzo. Uuu. I to jest coś, co mi się podoba naprawdę. Eee... No dojdziemy. No i teraz ta gra się w końcu stała jakaś kurde łatwiejsza. O wiele. A to na plus dla mnie trochę. Ta O P broń jednak była tego warta. Ty, ty, tego całego... Kurde. Miałem powiedzieć, że golda, ale to jest kurde ruda. Dobra. Ta broń była warta tej całej rudy. Bardzo była warta. Ta broń jest O P. Przynajmniej na chwilę obecną. Bo potem może być gorzej. Eee, gdzieś tu niby. A dokładnie. O, jakieś terafisy. Bardziej. To powinno być gdzieś tutaj niby. Ale ja tutaj nic nie widzę, to jest problemem. No nie skradaj się tak losowo, to mnie wkurza. Nie.
Gdzie jest ten cały kamień ogniskujący? Hmm? Po prostu, po prostu... Nawet jak mam mapę, to nie potrafię się znaleźć. O, okej. To jest coś. Chyba. Tam jest typo jakiś. O, Nygas, to on. Gówno prawda. Uspokój dupę! Typie! I tak mi gówno zrobisz. Kamień z morskiego klifu. Okej. Bryłka rudy. O, fajny temat. Dzięki. To chyba nie działa jak teleport. Ej, no nie! O, dobra. Okej. Myślałem, że utkłem w tym kamieniu wielkim. Który wygląda bardzo... Gówno. No. Ale ty kutwa jesteś, serio? A, szkoda. Bym go zabił, kurde, tak, tak, tak w serii to by było fajniej. Byłby trochę jaj nawet. Dobra, to, to pokonany został Nygas i mam ten kamyk. Może lepiej ja za nie pójdę. To on tak szybko zapierdziela, czemu ja tak nie mogę? W Gothicu dwójce były, kurde, jakieś, jakieś potki, co dawały taką super zawalistą szybkość, ale... Czy takie są w jedynce, to nie wiem. Kurde, ja muszę skakać, żeby za, za, za nim dążyć. Ja go ledwo mam, kurde, w renderze. Ja go ledwo mam w renderze, dosłownie. On, on tak zapierdziela szybko, ten typiarz. To jest dramat po prostu. Eee, mapę proszę. Okej, dobrze idziemy. Raczej dobrze idziemy. Hmm.
No i to już jest normalna droga. Jest okej. Nie wiem, czemu zrobiłem to. Ale idziemy. Właśnie, teraz ciekawe, co się stanie z tym całym Nygasem. Czy on będzie jakiś kurde wygnany, czy coś, czy będzie pracował, co, czy będzie jakimś niewolnikiem, czy coś. Mamy Lestera. Jakieś nowicjusze zwykłe. No. O, i to jest okej. Jeżeli nauczyć tego całego layouta um, tego miejsca. Talas. A ten typo co robi? Co ci jest, typie? No ty kurde masz astmy czy coś? Do lekarza idź. Co, co, co? E. Tak patrzy na mnie dziwnie jakoś. To jest trochę straszne. A ja, ja po prostu się odsunę, bo czuję się trochę jednak niekomfortowo przez to wszystko. A nawet bardzo bym powiedział. Dobra, Y'berion, ty kłutwo. Mam twój kamyczek.
O. <laughs> Co? Ochrona przed ogniem? No dla mnie spoko. Natalka. Okej. Okay. <laughs> Korkalom. Który to był Korkalom, kurde? Który to był Korkalom? O typie. Ja teraz będę serio szukał kolejnej osoby dwie godziny czy coś. Szczerze to wolałbym nie, ale to możliwe. Tutaj Korkalom, nie, nie, to są balowie, to kory, kurde, kory. Ko, kory, kalo, ko, kory to były kurde te całe w zbrojach takich, to jest, to jest, to jest chyba to jest nic, nie? Strażnicy kurde byli korami tymi. O takimi ona. Gorna, o właśnie Gorno, Gorna Drag. Gor. Tu nie ma Gor. Gor. Gor, Gor. Dobra, nieważne. Korkalom. Korkalom. Myli słownie. O tu był gdzieś chyba mi się wydaje. Ale nie jestem pewny. Dam sobie kurde na jakiejś, na jakiejś takiej desce dłużej. O, tu chyba. Mam wrażenie. O ten no chyba, nie? Corwin. Nie, oczywiście, że nie. To jest Gortaran. Super. To gdzie jest Korkalom w takim razie? Czy oni ciągle chodzą i, i, i się zamieniają miejscami naprawdę? Nie, chyba nie. E, nie, to jest mana. E, itemy jakieś? Na po ile... O, to pozwala na sprinty. Okej, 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 dzięki, typie. Nie wiem, daj mi trochę hajsu. Najlepiej cały. No aż tak, to nie. Eee, okej.
Dawaj potków więcej może. Za moje, za te itemy wszystkie. A nie, to mogę zrobić. Nie, nie chcę. E. To chętnie oddam. I strzał w sumie też nie, nie używam w ogóle, bo nie umiem. No, spoko. Pasuje mi taka wymiana. Prawda. Hajsy i potki. Zawsze są dobre. Ale reasumując, gdzie jest Cor Kalom? To będzie kolejna kłótwa. Ale lepiej zapiszę może w tym miejscu, co? Bo coś dawno nie zapisywałem gry. Śmieszne jest to, że on ma nogi na tych pustych miejscach, a nie na szczeblach. Ale okej. Lewitacja sto. O, okej, okej, okej. Znaczy, czemu się w ogóle... Czemu się w ogóle dziwi, to, to jest kurde Gothic, ale... To jest dość śmieszne jednak. To muszę przyznać. Może Cor Kalom był gdzieś tam bliżej wejścia? Nie wiem, nie mam pojęcia szczerze. Pusto jest kurde... To są nowicjusze jakieś. Będzie, będzie, będzie padało czy coś? Palna M I P. To normalnie strażnicy. A chłopie. No i to dźwięki burzy w tle. Normalny strażnik. No genialnie. Gdzie był Cor Kalom? Tam pewnie nie był właśnie. Tak mi się wydaje. No właśnie, to, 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 to chyba nie był właśnie.
Boże, jakie dźwięki. Wy tego może tak nie, nie odczuwacie, ale te dźwięki mnie nie triggerują, bo ja słucham? Chyba nie. To jest taki żart, prawda? Aaaa. Musiałem Marvina użyć, okej. Sorry. A po prostu gra sobie ze mnie robi jaja i tyle. Tu byłem. A słuchaj, a może... Ja ciebie, ciebie mam w dupie raczej. A ty masz mnie. Typie. O! A to jest ten typ, o Boże, już więcej za typo. Jestem głupi. Dzięki ci, typie. Dziękuję ci. Kocham cię. Ale może, może nie tak, ale no. Super. Cor Kalom to była ta kutwa, co ten, co mówiła, że ja jestem za głupi na jego, na jego eksperymenty. Przecież, kurde. Cor Angar to był ten typ zbroi, właśnie, no. Ej. A, to było głupie. Dobra. Cor Kalom, Cor Kalom. Kurde, chodź tu. Idę po ciebie, Kalom. On był tam, ja dokładnie wiem, gdzie on jest. Tu. To było tutaj. To było tu z pewnością. Tak. Gówno chcę.
Aaaa. Pasuje mi to, dzięki typie. O, podoba mi się. Dobra, typie, ja sobie zapiszę i sobie wypróbuję tą o... Typie, nie ruszaj się. Nie ruszaj się, no. Eee. Nieważne. Dobra, to myślę, że w tym miejscu będziemy kończyli odcinek. W następnym będzie stara kopalnia i polowanie... Kurde, nie! Dobra, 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 żyjemy! Dobra, dostałem zawału przez chwilę. Tak. W następnym odcinku będzie stara kopalnia i polowanie na pełzacze. Więc będzie dość ciekawie według mnie. No i narka ludziska, cześć!